Minecraft. Moja, moja pierwsza, pierwsza gra na moim kanale znowu wraca, nie? To było piękne, wiem, pamiętam, tam uwielbialiście Minecrafta. Mój kanał tak naprawdę się stworzył na Minecrafcie i no naprawdę lubiliście go. Dlatego też wracam. Chyba znowu zmieniam nazwę na... Nie no, zostaję przy Storek Ziemi jeden, no ale... Zmieniam nazwę na... No wiecie, live'ik. Live'ik ze starej gry, prawda? Nie, minigierek nie nagramy. Nagramy świat, który tworzę z babcią. Nagramy mój świat. Nie, nie mieszkam w wiosce. To jest ogólnie creative. Yy, yy, mm. A to jest ogólnie mój domek. Sam go budowałem. To są moje kostiumy do auta. Willa. Łazienka. Wchodzimy. Tu kuchnia. Tu mamy mój pokój, kaktus, psy, kom, komputer, y, szafa, y, kom, y, monitory. Jakie, mo jakie monitory? Y, telewizor. Tu mamy łóżko, tu skrzynki. I ten. Tu jest góra, y, tu mamy y, balkon. Tu mamy y, wannę taką dziwną. A tu mamy y, inny pokój. Schodzimy na dół. Tu mamy ognisko. Staw. Moje y, zwierzęta transportowe, na których jeżdżę. Tutaj y, budynek, który moja babcia zbudowała. Nie wiem, co to jest i po co to. Tutaj są nasi sąsiedzi.
No i tutaj jest miejsce z żółwikami, yy, które mnie chcą zabić. E, tu mamy coś wylanego na wodzie, tu mamy konika, na którym będę sobie jeździł. E, koń, koń! Wytłumaczcie mi to. Czemu przez konia <laughs> głowę się przebiegam? No, to by było na tyle z tego świata, z tego świata, bo nie wychodzę z gry. E, wiecie co? Moi koledzy są świetni. Chcecie, żebym... Y, chcecie pozwiedzać sobie jakiś świat? Y, na przykład napiszcie, y, jaki świat chcecie pozwiedzać. Czekajcie. Y, dobra. Y, y, zwiedzamy sobie i świat. Sorry, nie zwiedzamy, tylko spalamy sobie świat. I wysadzamy świat, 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 świat. Jaki to świat pospalać i poz-, pozwiedzać i pospalać? Ten. O, jakiś. No, no, niski. Żeby móc sobie coś robić. Tarta. Steven Universe. Tu, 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 I am Steven.
If you're evil and you're on the rise, you can count on the four of us taking you down. 'Cause we're good and evil never beats us. We'll win the fight and then go out for pizzas. We are the crystal gems. We'll always save the day. And if you think we can't, we'll always find a way.
Fajna muzyka, nie?
That's why the people of this world believe in Garnet, Amethyst, and Pearl and Steven!
Zły ze mnie człowiek, wiem. Bardzo. Spalam y, biedną chatę.
If you could only know what
We really are when we arrived on Earth. From out beyond your star, we were amazed to find your beauty and your worth, and we will protect your kind.
Tak sobie lubię Steven Universe, więc należało mu się, że był taki słaby.
And we will protect your Earth. And we will protect your Earth.
Mam nadzieję, że się cieszycie, że Minecraft wrócił na kanał, nie?
And we will protect you.
Ja tam się cieszę. Lubię tą grę. Znaczy... Mógł być, pasował mi nawet. Wiem, wszystko ci spłonie.
I will fight for the place where I'm free to live together and exist as me.
I will fight in the name of Rose Quartz and everything that she believed in.
Jestem antyterrorystą,
I will fight for the world I was made in. The earth is everything I've ever known.
I will fight to be everything that everybody wants me to be when I'm grown.
który... Yy...
The odds are against us, this won't be easy, but we're not going to do it alone.
We gems.
Are the crystal We'll always save the day.
And if you think we can't, we'll
always find a way.
That's why the people
of this world
believe in
Garnet, Amethyst, and Pearl.
Rozładował mi się pad, nie? Yy, zawsze na pro. Się. Męczy mnie ten P S, bo mi się ciągle pad rozładowuje. Nawet w chwili spokoju. I tak lubię Minecrafta. Sorry za grafikę, która jest gorsza. Kurde, nie mogę znaleźć mojego pakietu skinów, który kilka lat temu był bardzo popularny. O, to jest jeden z, ale nie do końca ten. O, ten. I am antyterrorysta. Y, aha. A. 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 No. Chcecie Fortnite'a? Napiszcie, czy chcecie Fortnite'a teraz. Albo jakąś inną grę. Mogę wam dać, co chcecie, w co chcecie zagrać.
Aha, dobra, y, wiem, że mnie słabo słychać. Yy, dobra, to będę głośniej mówił. Yy, chcecie w jakąś inną grę, yy, żebym zagrał, czy może być to Minecraft? Czy chcecie, żebym w jakieś przetrwanie pograł, czy coś? Yy, no bo tak trochę samo yy, spalanie tego świata jest nudne. W ogóle spalanie. Spalanie jest fajne, no ale... Dobra, chcecie zagrać... A chcecie, żebym zagrał w przetrwanie? Co? Yy, bo mogę. Mogę, jak chcecie, to mogę w przetrwanie pograć bardziej. Yy, no bo tak lepiej. No lepiej tak będzie. Nie no, mogę jak chcecie, tylko yy, to od was zależy, nie ode mnie. Yy, okej. Na razie yy, mogę sobie palić. Mogę spalać na razie. Nie, siedzę na krześle obrotowym. Tylko nie, nie moim. <laughs> Nie moim. Ten świat zwiedzałem z kolegą, który nie mieszka w, we Wrocławiu, do którego czasami jeżdżę. A, słońce mnie razi. Wiem, oczywiście, yy, myślicie, że youtuberzy to tylko siedzą w domach i ten, yy, i grają w te gry. Szczerze nie. Yy, no ale dobra. Nie wiem, Nikola, nie wiem. No, może gdzieś tak za tydzień. No bo za tydzień będę mógł. Nie? No bo, yy, bo w tym tygodniu następnym nie mogę, ale w, następ, w następnym, następnym, nie? W tym tygodniu nie mogę, to w następnym. No. Na live'ie prawie nikogo nie ma. Dwie osoby. Już dwie w sumie. Wbijam szyby i spalam. Wbijam szyby. A dobra, tam.
Co tu się odwala? <laughs> Dobra. Mam jednak lepiej zagrać przetrwanie. Napisz. Nikola, napisz, bo tylko, tak naprawdę na razie tylko ty jesteś, więc... No i jeszcze yy, ja z innego telefonu. Yy, dobra, napisz. Napisz, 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 bo ja sam nie wiem, czy ty chcesz przetrwanie, czy coś. Ty, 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 ty. To jest antyterrorysta. Okej, no to włączam y, to przetrwanie, tylko tutaj muszę... Y, dobra, tylko y, przetrwania się nie spodziewajcie. Się takiego specjalnego, bo dawno nie gram w Minecrafta. Dawno nie gram w Minecrafta, więc takiego y, mega się nie spodziewajcie. Y, więc tworzymy nowy świat. Na razie jeszcze nie na hardzie. Mogę, no ale później. Brać skrzynkę czy nie? To oczywiście biorę. Napiszcie, czy brać skrzynkę, czy nie, bo to jest ciekawe. Dać sobie dodatkową skrzynkę, żeby sobie ułatwić, a może nie brać. Biorę. Yy, wziąć jakiś z tych tekstur? Ja bym wziął te. Miejskie. Tworzenie nowego świata. Tu, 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 tu. Tun, tun, tun. Tu, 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 tu. Yy, dobra, muszę tylko pięć krów wziąć, bo chcę sobie zrobić hełm. Dokładnie to okulary, no ale dobra. Dobra. A, a ja już wziąłem tą skrzynkę, dobra.
A sobie dałem tą skrzynkę. No ale dobra. Mm. Co my tam w niej mamy? Uwaga, napiszcie mi co... Aha, ja już ją otworzyłem. Y, tylko kilof. Drewniany kilof. O nie, dobra, biorę wszystko jak leci, tak leci. Yy, yy, wziąłem yy, już tą skrzynkę przez przypadek jednak, nie? Znaczy, kliknąłem to, yy, ale nie chcę. Jednak no to ją wezmę, no, no, no. O. Dobra, yy, wiem, trochę yy, tnie Minecrafta. No ale yy, dawno nie grałem w tą grę. A wy jak dawno w... grali... A wy kiedy ostatnio graliście w Minecrafta, co? Minecraft lekko spadł, nie? We... A zombie. Ja tam do zombiego nie idę. Ja to jestem prograczem, znaczy nie prograczem, no ale... Teraz wszyscy mówią, że są y, pro. Wcześniej były... Teraz mówią, że są prosy i bambiki od Fortnite'a. Kiedyś były... Y, kiedyś byli ci. Kiedyś y, pamiętam, że były y, nuby i prosy. No tak, tydzień temu. Heh, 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 heh. Wiem, wiem. Wiem, Nikola, nie musisz mi tego pisać, że to było tydzień temu. No ale Minecraft teraz jest gorszą grą, znaczy nie, że gorszą, dalej go lubię, no ale mniej osób teraz w niego gra, bo wszyscy grają w Fortnite'a. To jest dla mnie trochę dziwne, bo no Minecraft też jest fajną grą, no. Jakby nie patrzeć. O, crafting. Zapomniałbym o nim. Mam zmienić tekstury na normalne, bo to mi nie pasuje w sumie.
Zmienić tekstury na normalne? Napiszcie mi to, błagam. Bo sam nie wiem. O! Jak, jak biegła na mnie! Tylko dla skóry to robię. Koniu, ja chcę po prostu skórę, więc... Wiem, jestem złym człowiekiem, męczę biedne konie. Dawaj skórę. Ej, skóry mi nie chcą dać. A ty... Co, co, co ty jesteś? Krowa czy świnia? A świnka. Robię to, żeby mieć łóżko, nie? No, mam już na łóżko, tylko y, teraz łapę co ym, te struktury mnie wnerwiają. Tekst. Oj. Nie mogę tego zrobić, struktury inne zrobiłem. Y A, okej. Okej. Gramy samouczka, ale go trochę szczytuję. A w co gramy? W jakiś świat zwiedzamy, czy coś? Albo przetrwanie. Co? Pomożemy przetrwanie. Przetrwanie, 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 przetrwanie. Tak? Dobra, przetrwanie, no. Na razie na spokojnym. Tym razem bez skrzyni. I klasyczne struktury, znaczy tekstury. Stwórz jeden z moich nowych światów. Tylko jak się kuszę robiło. Czek... Yy, Nikola, czekaj, zaraz zrobię nowego live'a, bo muszę coś przygotować, ok? Wyjdź, wyjdź z tego, bo robię zaraz nowy. Nowego. Yy.